Hej, hej, witam was na naszym kanale, no to gramy!
Witam was
A dzisiaj będzie kolejna gierka z naszymi, z naszymi widzkami. I ogólnie przepraszam was bardzo, że tak mówię, ale mam na zębach aparat retencyjny, taki, który się zakłada po, jak ktoś nosił aparat ten taki y, stały na zęby. I gramy dzisiaj sobie z widzkami i ogólnie tutaj też jesteśmy na ym, live'ie na Instagramie, więc niektóre po prostu tutaj te fanki są z tego live'a. Też będę wam odpowiadała na pytanka, które ludzie mi zadawa- zadają na Instagramie. Więc co? Może teraz sobie pojedziemy ym, autobusem ogólnie. Czy jeszcze na koniach jeszcze? Tak, jeszcze. I ogólnie może się dziwicie, skąd te pytania, ale tutaj ogólnie dziewczyny mi zadają na live'ie te pytanka. Więc dobra, tutaj mamy bus szkolny, więc yy, no, zapraszam.
Lubię busy.
Wsiadajcie, wsiadajcie, kochani, wsiadajcie. Wszyscy, naprawdę. Dobra. Wsiadajcie. Mm, no i co?
Jeszcze jedna osobka! A nie, bo to jeszcze...
Jedziemy. Dobra. Napiszę jeszcze, żeby chodźcie wszyscy. Czy rodzice wiedzą, że prowadzisz live? Tak, wiedzą. I czy galopujesz już? Tak, galopuję. A jeszcze nie samodzielnie. W co gra Agatka? Gra, Agatka gra w to samo. Ile masz książek? Nie wiem.
Ale ma wszystkie części, no prawie wszystkie części rodziny Monet.
Wszystkie mam jak na razie, które zostały wydane.
Wszystkie tak, tylko różowe jakaś będzie też.
Różowa jeszcze nie wiadomo. Ale dobra. Yy, a więc tak, jedziemy sobie ogólnie.
Hej, Agatka.
I nie wiem, nie wiem, gdzie pojedziemy. I w sumie to może na jakąś fajną przygodę, tylko gdzie? Chcę naprawdę was za- zabrać w superowe miejsce. W takie naprawdę mega superowe. Naprawdę. Więc może, może wiem, gdzie pojedziemy.
No gdzie?
Pojedziemy na wieś. Wiecie, gdzie to jest?
Nie wiem, chyba Patrycja.
Kurczę, ja wiem, tam jest mega, kochani, tam jest przecudownie. Trzeba przejść przez taki tunel.
Tak, tam jest tak ładnie.
No, em, jak tam Mikołaj?
I są domki, Agatka. Co to?
Mikołaj dobrze, dostałyśmy prezenty, które możecie zobaczyć na kanale Fiki, Miki, Agatki i Moniki. Co dostałyśmy od Mikołaja. Więc wpadajcie i dobra. Jedziemy na farmę. A więc tak, chodźcie na farmę. Nie wiem, czy nas wszystkich tutaj po prostu da, ale dobra, jesteście? Dobra, ja tutaj napiszę, chodźcie na farmę. Dobra, chodźcie, jesteście wszystkie. Agatka, ty jesteś? A, dobra, tutaj jesteś.
Tak, czekaj, bo to jakaś taka...
Więc chodźcie. Ogólnie wszyscy, ja jestem taka ten, świąteczna. Co nie? <clears throat> Dobra, gdzie możemy sobie pójść? Może weźmy rowery.
Poczekajcie, bo to jakaś fanka.
No to wszyscy tutaj są.
No wiem, ale jakaś Ona się zgubiła.
Weźcie rowerki, napiszę im. Kurde. Dobra. Weźcie rowery. Hejka kochani, witam was wszystkich, którzy są na live'ie. Ehm, dobra, rowery. Hop, rowery kochani, rowery. Tutaj, chodźcie.
Ale mi się ciężko tym jedzie.
Benz, tutaj. Jedziemy. Chodźcie.
Ej, bo tu dwie te zostały.
Dobra, więc jedna dziewczyna jedzie, idzie.
Dziewczyny.
Więc dobra, niech sobie idzie ogólnie.
Dobra.
Chodźcie tutaj. A, na, na deskorolce przyjechała, więc spoko, dobra.
A najpierw musisz do, dom zespełnić przecież.
Jedziemy tutaj. Wiem. Chodźcie, ustawcie się do miniaturki. A więc tak, yy, kolejne pytanie. To ile mam lat? Ja mam dwanaście lat, Agatka ma siedem. Yy, gdzie jesteś w Roblox? Jesteśmy w Livetopii na farmie. Jesteśmy na farmie.
Ja jeżdżę na koniu, bo on jest szybki.
A, a tutaj.
Gdzie wy jesteście? Whee!
Jeździmy sobie tutaj przez te wszystkie pola. I dobra.
Tak, ja sobie jeżdżę. Ja sobie jeżdżę kole, y, koniem.
Pyk. Ja... No nie, zrobiło się ciemno. Mega to nie lubię, jak jest ciemno. Co nie?
Jeju, weź.
Ej, zespełnimy dom. Czekajcie, tylko ja żebym, dobra. Pyk, bierzemy jakiś domek.
Gdzież ty jesteś? Yy, gdzie ty?
Mm, jutro są moje dziewiąte urodziny. Dobra, to wszystkiego najlepszego. Wow, jak beautiful w tym domu.
Beautiful!
Czy wierzę w Mikołaja? No, nawet wierzę. Nawet wierzę. A więc tak, okej, lecimy sobie tutaj. Wszystko robimy sobie house tour.
Na górze samej.
Tutaj, tutaj, tutaj kogo pokój.
Na górze są takie dwa ładne pokoje.
No ej, kochani, chodźcie!
Gdzie?
No na dół. Ale sprawdzę jeszcze tą górę, bo tam, tam mówicie, że są ładne dywany.
Jejku, gdzie ty jesteś?
Wow, ładnie. Ale gdzie ty tu masz dywan?
W drugim pokoju. O tu.
Ale ładny dywan. O, wow.
Powiedziałam, że ładny pokój.
Jaki ten?
Powiedziałam, że ładny pokój.
Nie, dywan.
Powiedziałam pokój.
Dywan.
No to nie usłyszałeś.
Oj tam. Mm, dobra, więc tak. Schodzimy sobie na dół.
No chodźcie tu wyż.
O, siema. Siema, kochani. Mm, więc dobra, co sobie teraz muszę porobimy? Ja sobie teraz wsiadam na jakiś ten, na jakoś, na jakiś wóz. Fajny. Tylko w jakiś taki duży.
Czy jedna fan...
Pojedziemy kamperem.
Czekaj, bo jeszcze jedna fanka została w domu, muszę jej poszukać.
No nie, kamper mnie przytegował. Kurczę.
Czekaj, poczekaj, jeszcze nie jedź.
Dobra, ja już jadę.
No Mon, ale ja...
Dobra, czekam. Szybko.
Ej.
Agata, dobra, chodź.
A nie ma fanki jednej.
No to, no to nie, no to niech nie przyjdzie. Ale Agata, ty chodź.
Ale miło.
Dobra, chodź Aga. Szybko. Mm, a więc tak, idziemy. Czy lubię kartonik? Ym, no nawet, ale nie przypadam.
To czemu? No ale poczekaj!
Czy mam YouTube'a? Tak, kochani, zapraszam na naszego YouTube'a Fiki Miki Agatki i Moniki. Tutaj jest oczywiście y, nazwa, więc no zapraszam, bo filmy są super raśne. Dobra, dobra, więc lecimy. Wszyscy już są? Wszyscy są zapakowani? Nie, no właśnie, jeszcze jedna fanka idzie. Ups! Trochę się coś tam rozbiło. Ale to nic, my się tym nie przejmujemy. Ehm, o, wow.
No cały czas mnie to... Jak to się dodaje? Ja nie umiem dodawać.
Ale to jest ładnie, co nie? Mega lubię tą wioskę w ogóle. Ups. Ups. Dobra, rozbijam prawie samochód. Znaczy ja już pewnie rozbiłam. Tam jest ognisko? Co wy gadacie? Lecimy na ognisko, co nie? Nie wiem, czy podobają wam się takie odcinki, jak gramy z widzami, kochani. Ale no, mam nadzieję, bo ogólnie wiecie, na pewno te osoby, które tutaj teraz z nami grają, są szczęśliwe, co nie? Mm, jak, jak po prostu potem siebie widzą. Ale tak, ogólnie ja tak może teraz tak się dziwnie czuję, jak gadam do was i tak jakby do tego telefonu, tego live'a. Co nie? To jest takie dla mnie dziwne. Jakieś takie po prostu jakbym, nie wiem do kogo gadam. Dobra, a więc tak, siadamy i muszę, muszę ten, muszę, mm, muszę odpocząć. Dobra. Oho, wywaliło mnie. Idę do toalety, kochani. Ci. Ej, nie patrzcie. A więc tak, siema tutaj faneczka. O nie.
Wychodzimy?
Ej, no oddawaj mi kierownicę. Dobra, kto chce pokierować? Zapytam się, kto chce pokierować. Kto chce tutaj kierować?
Ja chcę!
Mm, dobra, Aga niech jedzie, bo nie wiem, gdzie nas wywiezie Agata. Ale dobra, jedźmy. A ja będę jechała przy otwartych drzwiach. Jeju, jaki to będzie mega ten. Dawaj, Aga. Jaki mega. Ej, czuję się tak mega, ale strasznie ten.
Serio?
Wow! Prawie wyszłam. No nie wyszłam, wyszłam, help me! Halo! No nie! Mój kamper.
Chodź!
Łe, wypadłam.
Monika!
No, jedźmy, dobra. Wypadłam, Monika. Co tam, kochani? Piszcie pytanka. Piszcie pytanka.
Boże, gdzie ja tu wmieszczam?
Jedziemy, jedziemy.
Tu jakieś sianko jest.
Aga, ja na chwilę wy, wy, wyjdę i wejdę. Kurde, nie, nie zdążyłam. Jestem. Dobra, jestem tutaj.
Poczekajcie, bo ja nie wjechałam tu.
Siema, Aga. Siema. No nie, halo, halo, ja.
Elo!
Co to tu jakiś głaz przyleciał przez to?
Jaki głaz? Jesteś już?
O, Monika, siądź ze mną, bo spadniesz. Trudno.
Trudno.
Jolo.
Jolo!
Ej, patrzcie, jedziemy na farmę.
Patrzcie, kamień tu! Widzieliście ten kamień? No nie ja!
No.
Dobra, a więc tak, Agata tutaj jedzie. A ja? Agata! Dobra, weź nie wierzysz na ten kamień.
Oj, bo tu.
Czy oglądasz Gen Z? Nie. Czy już odrobiłam, czy już odrobiłaś lekcję? Nie, bo...
No to mówię, że odrobiłaś.
Bo... Bo ja się uczyłam biologii, a lekcję odrobię jutro, bo jutro mam na siódmą trzydzieści. Jutro mam na jedenastą, kochani. Moim zdaniem to jest absurd. Jak można mieć lekcję w ogóle na, na jedenastą?
A ja mam na siódmą, jej.
Agata ma na siódmą, więc ja jej mega zazdroszczę, nie chcę wyjść. Cześć.
No nie, bo ja nie umiem wyjechać.
No nie, a ja... Dobra, daj, ja ci wyjadę.
Dobra, a bo ja...
Ona ciągle tu jest? No daj, wyjdź.
Czekaj, bo muszę sobie przybliżyć kamerkę, żeby...
Dobra, Monika, już odrobiłaś lekcję? Nie, nie odrobiłam, kochani. Znaczy, bo ja się uczyłam biologii. Więc nie myślcie sobie, że ja nic nie robiłam przez cały dzień. Jeju.
I jeden płatek śniegu.
A więc tak, mm, Agata, ja już wyjechałam ci prawie.
Mm.
I wyjechałam. Ja nie wiem, z czym ty miałaś problem.
Dobra, to dawaj.
Więc Aga, co robisz?
Dawaj ju, dawaj ju.
Gramy teraz sobie w Robloxa. W Robloxika sobie gramy. W Livetopii jest bardzo fajnie.
Poczekaj.
Jo. Patrzcie, ja leżę.
Monisiu.
Super.
Aha.
Super. Pyk. A więc tak, dobra. Mm, w których klasach jesteście? Ja, Agatka w pierwszej, bo to jest noob. I ja właśnie wyszłam. I gonię za tym ka... Stój, proszę!
<laughs>
Błagam!
Czemu powiedziałaś, że jestem nubkiem?
Proszę! Proszę, błagam!
Czemu nie wiadomo?
Chociaż... Ja jestem biedulkiem, pomocy! Ej, wejdę, wejdę na górę, bo tu jest drabinka.
Dobra.
To stój! Aha.
Aga, ktoś coś napisał. Co napisał?
Agatka, dodaj mnie w Robloxa. Agatka, dodaj!
Jeju! Ale ja nie wiem, jak to się robi.
Ej, Agata, jedź. O, ja. Dobra, a więc tak, ja sobie patrzę. E, jak Agatka ma na siódmą, to o której idzie spać? Agatka idzie spać za chwilę.
Mm, lol.
No żarcik. Żarcik, bo Agatka jest bad. Ale ona ogólnie chodzi gdzieś tak około dwudziestej pierwszej.
No nie.
Po, może...
<laughs> Drzewo.
Aha, drzewo. Może gdzieś tak w pół do dwudziestej drugiej. Kochanie, od tych emocji mnie w ogóle już gardło boli, więc wow. Serio. Na zdrowie. Dobra. No Agata, ogarnij się. Ja siadam tu, bo ja już jestem po prostu taka zmęczona. Ej, ja tu mogę... Nie wierzę! Ja tu mogę wejść!
Gdzie?
O, tutaj na górę! Aha, aha, nie? Dobra, mam pomysł. Robię tak, że ty jedź, a ja, a ja cię będę gonić.
Dobra, poczekaj.
Aha.
<laughs> Poczekaj, bo nie mogę wyjechać.
Ła. E, co, co napisałaś? Agatka dobrze jedzie tym autem? Nie.
<laughs>
Ha, ha, ha. Dobra, Aga, wyjechać ci?
Tak.
And in. Dobra, daj mi to! W co grasz? Gramy w...
X D!
Co?
Ktoś napisał X D.
No bo ktoś się zaśmiał. Agata yy, wsiada. No Agata, kieruj! A więc tak, dobra. Yy, co tutaj pisze, piszecie?
Czekaj.
Czy lubię Lu- Julię Żugaj? Nie za bardzo w sumie. Co grasz? Gramy w Robloxa w Livetopie, w Livetopie. Więc yy, dobra, idziemy i ja będę cię gonić, no, dawaj. Ha, noob, noob z siebie. Aha, co to ma być za jazda? Ja cię dogonię w pięć sekund, nawet w jedno.
Poczekaj. <laughs> Dopiero.
No to gramy, tak, gramy również na no to gramy. Oj, czekajcie, bo wyszłam. Run. No ej! Jedź szybciej. O, no nie, no nie, proszę. Kocham cię. Ko jest, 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 jest. Jestem. No nie, run. Jestem. Udało mi się do...
Ej, bawimy się w chowanego w farmie.
Nie, bo tu ona jest ogromna, więc wiesz. To jest bardzo. Dobra. A my, patrzcie jak ja... Nie, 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 nie.
<laughs>
And in. Dobra, kochani, robimy tak, że ja idę.
Pa.
Jasno się robi wreszcie. Jej.
Ej, bo ja nie umiem tutaj.
Ja, ja bym chciała jechać traktorem. Ja wiem, ja lecę. Lecę, pędzę.
Ej, a ja wezmę takie aucie.
Nara. Ui. Kiedy macie urodziny i którego roku się urodziliście?
Chodźcie.
Ja w jedenastym.
Come on.
Oczywiście. Ja spadłam. I złamałam sobie nogę. No nie. Muszę napisać, złamałam sobie nogę. Łe. Jest mi przykro. A, i urodziny mamy, ja mam dwudziestego pierwszego, którego tam sierpnia, a Agatka ma dwudziestego, dwudziestego lipca.
Biedna ty.
Więc no. Ja muszę sobie wziąć kulę. Nie, Agaty, nie. Muszę iść do domu się położyć niestety.
Nie wiem, gdzie to jest.
Idę się położyć. Patrzcie, jak szybko. Run. Jestem szybka. Dobra, lecę się położyć. Ciekawe, czy mnie dziewczyny znajdą. Ja się chowam. Chowam im się, im się do jakiejś sypialni.
E, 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 e.
Lecę na górę. <clears throat> Żeby było fajnie. Dobra, jestem w takiej ładnej.
Ej, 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 nieładnie.
I ja jestem w kulach ogólnie. O, mm, czemu tak seplenisz?
Monia.
Bo mam aparat. Mam aparat.
Czemu tak seplenisz?
Mam aparat retencyjny, więc po prostu tak se, seplenię.
Szukam. No chodź, czekaj.
I dobra, schowam im się. Ej, dobra, ja już...
A ja, ja widzę.
No nie, nie patrz!
No Agata jest niefajna i patrzy.
Ha, widziała!
To jest fake. Tak, oczywiście dodawajcie mnie.
Monika się nam schowała.
Tak. Schowałam się wam. Dobra, ciekawe, czy one mnie znajdą.
Ja wiem.
No nie, Agata nie wie. Ona nie wie. Jak tam zdrowie?
Ja wiem.
No, nawet okej. Ogólnie schowam się tutaj, kochani. Ogólnie tutaj na pewno mnie znajdzie. Dobra, to jest mega kryjówka, to jest... Nie! Nie, spadłam!
Mm.
Nie, Agata, tylko nie patrz, żeby nie było fejka.
Ty jesteś gdzieś w jakiejś łazience, tylko nie wiem.
Dobra, ja się jestem po prostu tak schowana. Dobra. E, no, mam TikToka, ale takiego prywatnego i nie podaję. Czy maluję się do szkoły? Nie, jak coś, to tylko rzęsy maluję.
Tędy się.
Więc ogólnie to tak.
O, tu jest ta łazienka.
No nie, nie może mnie odnaleźć.
Gdzie ty jesteś?
Nie może mnie odnaleźć. Nie, nie może mnie odnaleźć.
Hejka!
No, ty łotrze.
Aaaa!
Łeb. Jest mi przykro, bo miała być kryjówka.
Czekaj.
Ej, dobra, robimy tak, że się jeszcze raz bawimy w chowanego.
Nie!
Gdzie, gdzie wszyscy są?
Ja się, ja szukam. Znaczy ja się chowam.
Dobra. Kochani, bawimy się w chowanego.
Ale gdzie wszyscy są?
Szukamy Agatki.
Nie, czekajcie, bo ja się jeszcze nie schowałam!
Dobra, już. Ale jeszcze nie.
Ale jeszcze nie.
Chwila. Jak ktoś znajdzie, niech napisze.
Poczekajcie, jeszcze nie.
Hej, kochani. Hej, ja gram w Roblox. Super, my też gramy. Jak widzicie tutaj, mogę wam nawet pokazać. W ogóle wam nie pokazuję tak jakby tego Robloxa.
No już.
Dobra, Agatka już. Kochani, szukamy Agatki. Szukamy Agatki. Yy, lecimy. Szukamy wszędzie. A dobra, tutaj jest ta dziewczyna, więc dobra. My szukamy. Ja nie wiem, gdzie ona jest. Ja nie mam pojęcia zielonego. Ym, czy jadłam w tym roku drwala? Nie, ogólnie ja nie przypadam za bardzo za makiem, więc no... Nie wiem, no. W ogóle nigdy nie jadłam drwala. Wiem, tutaj pewnie będzie. Kurde, ale tu się nie otwiera. Nie otwiera się, więc nie jest. Nie ma jej. Ej, dobra, nie ma jej. I to tak poważnie.
He.
Jest w szafce. Kurde, dobra, ja muszę szukać wszystkie szafki. Przeszukiwać. Nie ma. Bęc. Tutaj! Y, mm, gdzieś tu jest pewnie na tym dachu.
Ej, wiesz, wiesz, że ja mam kamerę w tym domu, ja mogę sobie sprawdzić.
Ej. No wiem.
Ale, ale ja nie sprawdzę, bo jestem uczciwa, nie to co ty, że mi się patrzyłaś.
Coś tu jest, gdzie ja jestem.
Jesteś! Ale masz nubowską kryjówkę.
<laughs> No wiem.
Dobra.
Ale nie mogę mnie znaleźć.
No, ale no bo wiesz, wszystko szukałam.
Biurko na dole.
Dobra, oglądam, no to gramy. No to super, ogólnie super, kochani. Więc lecimy sobie na dół. O kurde. W ogóle, no, co ty robisz? No nie, no ja nie mogę. W ogóle widzicie nasze świąteczne outfinciki? Super są, co nie? Dobra, lecimy. I ogólnie za chwilkę już będziemy kończyć ten film, tylko jeszcze ja się schowam. Kurczę. Gdzieś się schować. Ale Agata, ty się nie patrz, dobra? Obiecujesz? To weź... Tyłem się odwróć. <clears throat> Agata się <clears throat> teraz odwróciła tyłem, więc żeby nie było, kochani, prosto, ona serio siedzi tyłem. Jakby krzesło ma do tyłu i mnie teraz szturcha. Więc dobra, ja...
Już?
No nie! Więc... Dobra. Dobra. Chwila, mam już kryjóweczkę.
Ciekawe, czy znajdziemy
Dobra, poczekajcie, żeby nie było fejka. Pyk. Siup. I napisz, że już. Dobra, ja już się schowam.
Czekajcie.
Mam już kryjówkę moją. W ogóle dużo miejsca. Co się dzieje? A więc szukajcie mnie, szukajcie, bo ja już tu nie chcę siedzieć. Proszę, proszę. Siema, siema.
Ciekawe, gdzie jesteś.
No, dobra. Szukajcie.
Dobra, lecimy na górkę.
Dobra. A więc tak, ogólnie na razie nikt, nikogo koło mnie nie ma. Na razie nikogo koło mnie nie ma.
Na pewno?
No. Na razie nikogo koło mnie ogólnie nie ma, więc jestem totalnie sama.
Nie, no to
Więc no, nudzi mi się bardzo. Nudzi mi się bardzo, więc muszę czekać niestety, aż dziewczyny mnie znajdą.
Dobra, lecę na samą górę.
Dobra, co ja w ogóle zrobiłam?
Lecę na samą górę.
Przez chwilę się w ogóle całkiem odkry... odkryłam.
No to... Czy ty jesteś na tym balkonie?
Co ja zrobiłam?
Mi się wydaje.
Co ja zrobiłam? Jakaś dziewczyna... No nie! Znalazła mnie!
Gdzie? Mogę...
No...
A gdzie byłaś?
Kochani, ogólnie my już będziemy powoli kończyć ten odcinek, więc dziękuję, że byliście z nami tutaj nasze, nasze widzki. Subskrybujcie oczywiście kanał, dawajcie lajki <clears throat> i klikajcie w filmik, który teraz widzicie na ekranie. Bye, jajo! Pa!